Daj, ja go przepalę. O, czekaj, czekaj, daj, daj, daj. Chodź zobaczyć, szybko! Woohoo! Czekaj. Ty teraz nie chcesz strzelić. O, było.
No bo to czasami strzela.
Dobra, chyba że tu se przejedziesz, nie?
No.
To czekaj chwilę. Gazu! Dawaj, dawaj gazu! Chłopie, na luzie. <laughs> Co jest? Dawaj jeszcze raz! Ej, co jest? Spróbuj se, no. Ej, chłopie, na luzie. Hamulec, hamulec nożny.
Mówię na luzie, ej, chcesz spróbować?
Da, jeszcze. O kurde, bieg chyba wyskoczył, nie?
Jakby łańcuch spadł.
A spadł?
Co?
Spadł?
Łańcuch chyba spadł.
Wiesz co? Bieg może wyskoczył.
A możliwe. Bo ja tak dziwnie...
A z miejsca dasz radę teraz?
Nie.
Le...
Ej!
Na luzie, nie?
Powalone, no!
Ej, a my może byśmy tam podjechali, ja tam nie próbuję.
Czekaj, wykręcę ci i ty jedziesz, bo chłopie to jest za łatwe.
Ale dalej!
Gazu, gazu! Daj mu! Tak samo jak tobie chyba.
No widzisz te te...
Zejdź z niego. Czekaj, puść, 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 puść. A, nie ma biegu w ogóle.
Luz!
Skakują bieg.
Sprowadź go, czekaj, czekaj. Hamulec przedni, hamulec przedni.
Dobra.
Jeszcze raz dawaj, zakręć sobie. Zuzia, obkręć go i zjedź.
Co?
Obkręć.
Obróć go i zjedź. O tak, no, no, no. I zjedź teraz. Ej, coś jakby bieg wyskoczył.
No, mi tak...
Chyba że wy zale... A na krosie to jest frajda, nie?
No, to taki ten sukces, kurde.
Ej! Najlepiej z nas wszystkich.
Ale najlepiej, nie?
O, no to, że ci zgasz to nic, ale ten. Fajnie?
No chłopie, ale łatwo. To tak to w ogóle nie jest ciężko, myślałam, że będzie...
Ja też myślałem, że będzie full ciężko.
No.
Ja myślałam, że nawet nie wejdzie może, a to chłopie to szybko.
Ja myślę, że się zakopię czy coś.
Nawet zgasł kulturalnie.
Jak mam?
Ale to jest chłopie taka, taka adrenalina, chłopie.
No, ale kładem to siedzisz tylko, nie?
No, to...
Tu jest większe ryzyko.
Fajnie jest jak driftujesz albo szybko jedziesz, o.
Dobra, to schodź. Chodź, schodź z Zuzią i będzie jechał. Czy ty, Zuzia, jedziesz?
Jedziesz to?
Chciałam jechać.
Tutaj.
To.
Dawaj, tam, stamtąd się rozpędzisz, to kopaliśmy.
Spróbuj.
Dwójka i powoli.
Ale tu jest płaski teren fajnie, nie?
Jak coś, Zuzia, to puszczaj kłada, nie, tego, krosa niech leci.
Dobra, chwil.
Jak Zuja spróbuje, to ja mogę spróbować.
Próbuję, ale no...
Tylko... Jedź. Tak nie, tak prosto gdzieś ślad. Ej, najgorzej to jest chyba tutaj, żeby nie wbiło, nie?
No właśnie, ja się to cykam, ja będę... Ja, ja tego raczej nie wjadę, tylko spróbuję i tyle.
Ej, ale jak Zuzia spróbuje, to ty też spróbuj.
No nie no, spróbuję, ale... No ja się cykam.
Gazu! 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 Sprzęgło, sprzęgło!
Wbiło.
Nie, kurde, zniosło mnie.
Ale miękko, nie?
I wbiło.
No miękko strasznie.
Ale ma, mały rozpęd był.
Mały rozpęd, ale zniosło mnie strasznie. Złą kolejną pojechałam.
Dawaj, sprowadzamy go.
<laughs> Gazu, trzymaj, trzymaj, trzymaj! Trzymaj! Mogłaś trzymać.
Co jest?
Dawaj! Trzymaj, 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 trzymaj! Nogami, nogami! <laughs> Ja! Ale zajawa, prawie, prawie już góra!
A mogę jeszcze raz, ostatni?
Tak, dawaj, dawaj! <laughs> Słabo teraz.
Nie, nie ma szans.
Jeszcze raz!
Jeszcze.